Musisz coś zrozumieć. Takie proste rzeczy. Co jest produktem, a co jest narzędziem. Patrz na guru, który się skontaktował, wiadomo, że tak jak ja, prawda, wiem już od NASA, z channelingiem wiem od NASA, jak robić kasę masz ty, jak materializować. No i są te pootwierane channelingi, żeby nie było. To nie jest kpina, komuś rzeczywiście udaje się to, się do tego strumienia podłączyć, ale czy jesteś w stanie tutaj to zinterpretować właściwie, prawidłowo? Oto jest pytanie. No bo tak, o ile banan może być produktem. No więc banan ustalamy. Banan może być produktem, ale wiele osób chcą, żeby produktem było jedzenie bananów. Albo nie jedzenie bananów. Skąd ty, Angela, możesz o tym wiedzieć? A skąd czy NASA możesz o tym... No dobra, badania były, tak? O, badania. Że co, że mamy kod? Kod na kasę? <laughs> Kod na psa. Pies na kota. O je. I pewna pani mówi, że ja kocham pieniądze z wzajemnością, mówi o sobie. I o, to jest guru, bo pieniądze są do kochania, nie? Nie, ludzi kochajmy, nie uwielbiajmy. Pieniądze kochajmy. To też są góry, doliny, no ale nie ten koszmar, co tutaj. Zmiana siebie jest z założenia błędem, dlatego że jeżeli chcesz siebie zmieniać, to znaczy, że się nie godzisz na siebie, że siebie nie akceptujesz. Możesz jedynie, co możesz, co naprawdę tak, jeżeli będziemy na to patrzyli filozoficznie, tak spirytualistycznie, bez komedii, to możesz po prostu zauważyć pewne rzeczy i w tej nowej osobie, którą dołożysz do tej starej, dołożysz, nie podmienisz, możesz już nie preferować pewnych cech, bo jesteś bardziej świadoma. Świadomy człowiek cieszy się z czego innego niż człowiek nieświadomy. I to mi się usiłuje wmawiać, że zakupienie biegania i niepobiegnięcie oznacza koniec, czar prysł. To jest tak, jak gość się skarżył, że sprzedawał program za 7 tysięcy uczący, jak postawić sklep od zera. I sprzedał teraz w ogóle ten bardzo dużo włożył pieniędzy w zrobienie tego kursu. Super profesjonalnie. Udało mu się za ekstremalne pieniądze sprzedać ten kurs obecnie jakiejś korporacji. Już nie jest właścicielem tego kursu. Ale mówi, Że jak go jeszcze sprzedawał jako, kiedy on był jego właścicielem, jako produkt detaliczny, 7 tysięcy, można było wziąć kredyt na to. I okazało się, że 75% ludzi, którzy to kupili, że tylko 5% przeszło całe 32 godziny. 5% tych, co kupili. I 75% nigdy nie otworzyło, nigdy się nie zalogowało do tego szkolenia, do tego kursu. Wyobrażacie sobie? Wyobrażasz sobie coś takiego? Wyobrażasz, nie? Bo ludzie mi pokazują shape shake'a jeszcze już z datą, że się kończy, albo już się skończyła. Czy oni mogą jeszcze zacząć? Nie zjedli. Kupili, wydali na produkt, nie zjedli. Dlatego jak ja stworzę taki kurs o jedzeniu shape shake'ów, czyli stworzę produkt, który nie może być produktem, ale obecnie się wszystkim ludziom miesza fikcja, powiedzą, że to jest prawda, channeling im się otworzy dzięki temu. Dobrze. Channeling oczywiście można się skomunikować z kosmosem. W każdej chwili każdy. Tylko że to znowu wymaga nie tego, co ty słyszysz wszędzie, że wystarczy, że materializacja, że bardzo chcieć. A jedni ci mówią, jak chcesz, to nie masz. A drudzy ci mówią, jak wykupisz kurs u mnie, to się otworzy, bo to już będzie. To już będzie ten pierwszy krok, który ty z tego kosmosu, ty to zauważysz. No i odjebuję ludziom, nie? I tym, co sprzedają, i tym, co kupują, i każdemu. Ja ci tylko przedstawiam wizję, że wszystko, co cię tutaj może spotkać dobrego, przychodzi z trudem, z bólem, z trudem. Trzeba włożyć sporo działania. I wszystko, co cię tu spotyka złego, jest również wynikiem ciężkiej pracy w tym kierunku. Bo ludzie się martwią tam zasadą lustra, że co? Że ja to jestem taki narcyz, to ja, która kocha ludzi. Oczywiście, że jesteś narcyzem. Jesteś mściwą dupą dla siebie samej. Mściwą, niedobrą dupą. Mówisz o sobie źle. Przebywasz z gościem, który cię drażni. Nie potrafisz tego ani zaakceptować, tylko chodzisz i skarżysz się, podbijając. Pamiętaj, Że o takich złych rzeczach nie wolno mówić. O żadnej złej rzeczy nie wolno mówić. Wolno tylko złą, jaką interpretujesz, jaką złą, jako ciebie dołującą, jako ciebie zasmucającą. Nigdy o tym nie mów. Tak jak ostatnio wrzuciłam rolkę, myślałam, że będzie miała milionową oglądalność, <laughs> bo ja idę, taka rolka, ja idę, wiecie, tu jak taki lumpen proletariat w jakimś tam garażu i sugeruję, że tą cerę taką, wiecie, ziemistą, szarą mam po tych super produktach. To była taka inwersja zakamuflowana, bardzo zakamuflowana tak głęboko, że nikt tego nie odczytał łącznie ze mną. Reklama mojego genialnego kolagenu, który już mi zarzucili, że jest za tani. No bo on nie jest z MLM-u, no i proste. Nie musi się nim wyżywić miliony osób po drodze.
Spot reklamowy. Wiem, że na to czekaliście. Kolagen. Bez tego kolagenu nie mogłabym zrobić tego wszystkiego, co zaraz zrobię, zobaczycie. Potrafię kucnąć. Wcześniej prawdopodobnie by się to nie odbyło. A wcześniej w ogóle nie robiłam nigdy kolagenowego butterfly'a. I widzisz, i tak sobie butterflyuję. Naprawdę jest to super kolagen, super się rozpuszcza. Naprawdę, naprawdę opatentowana formuła. Kolagen typu... O, przepraszam, to się wytnie.
No więc idę i mówię, że to jest po tych bardzo dobrych produktach renomowanych na skórę, mam tak dobrze się mam. A za chwilę druga rolka, kurde, oni zawsze zamiatają te liście o tej porze. A druga roleczka to byłam ja, ładnie ubrana, promienną twarzą, cerą jak na, prawda, na moje możliwości. I mówiłam, że to po całonocnym płaczu. To, że się to nie spodobało, to, że to w ogóle nie zostało zrozumiane, no to na pewno moja wina, że ja to tak słabo przedstawiłam, ale tam laski, jak rzeczywiście płakałaś całą noc, cały dzień. Coś, ja cię wspieram. O, Jesus! Kochana, jakbym płakała tydzień, czego sobie nie życzę, ale jakbym płakała. Ostatnim miejscem byłby internet, w którym bym się z tym podzieliła. Nie rozumiesz tego? Przecież to jest tylko gra. To jest gra. To nie ma... Tu masz swoją prawdę. Pójdziesz się wypłakiwać? Jeżeli tak, to tylko w celach komercyjnych, żeby sobie zrobić oglądalność. Ale ja tutaj w ogóle zażartowałam. Ostatnie miejsce, kochana, jest, żebyś mnie tam odnalazła skarżącą się na coś. Nie dlatego, że mnie nic nie dotyka, ale dlatego, Że to nie jest miejsce, że kolejka, ogonek, obcy ludzie nie służą do tego, żeby się komukolwiek zwierzać ze swoich niskich wibracji. Niskie wibracje przepracowujesz po to, żeby wyrównać potencjały, żeby się zrównoważyć i podjąć właściwą decyzję ze stanu równowagi. Nie manii, ani nie depresji. Nie podjarania chorego, ani nie fałszywej interpretacji. Dygresja, o co chodzi z tymi bananami? Banany mogą być w różnych stanach świadomości, czyli kolorze skórek. W momencie, kiedy są dojrzałe, mają te brązowe plamki, po zjedzeniu mogą nawet prowokować powstawanie czynnika martwicy nowotworów. Nawet tak mogą zadziałać. Mają wpływ na komórki odpornościowe i tak działają. Natomiast banan zielony, niedojrzały, skrobiowy jest bardzo wysoko zaśluzowujący. Tak jak skrobia, no powiedzmy sobie szczerze. Banan taki skrobiowy mniej tuczy zdecydowanie, bo ma dużo w sobie tej opornej skrobi. A banan dojrzały ma więcej cukru. Ale jeżeli chcesz przy pomocy skórki banana pozbywać się na przykład brodawek na twarzy, wirusa HPV, to służy do tego tylko skórka z wewnętrznej strony banana niedojrzałego. Więc takie ciekawostki bananowe. To co z tym genem, <laughs> jeżeli chodzi o kasę? Widzisz, już mi się od razu śmiać chce. Wszystko, co robisz, może się coś przydarzyć lekko, łatwo i przyjemnie. Może. I zwykle się przydarza dopiero wtedy, kiedy jesteś bardzo zanurzona w drodze. Przecież widzisz, jak bardzo te porady nie nadają się dla ogromnej części świata. Rozumiesz to? Aczkolwiek popatrzy się. Cały Wschód, już Rosja również, Ukraina, oni są bardziej nastawieni na ducha. Oni więcej potrafią. Oni więcej zawsze rozumieli z medycyny alternatywnej. Także musisz zawsze sobie zadać pytanie, czy to jest podpowiedź ego? Bo cały czas grasz pod ego, rozumiesz to? Obojętnie, duchowe, nieduchowe, grasz pod ego. I możesz dalej grać pod ego, ale musisz się na to zgodzić. Więc jeżeli ty chcesz się wybrać już mentalnie, emocjonalnie tam, gdzie są bogaci ludzie, A w rzeczywistości otwiera ci się scyzoryk w kieszeni na taki drogi sklep. Drogi, ty go nazywasz drogi, prawda? Każdy ma inną tą definicję słowa drogi. I po prostu mówisz, tego nie mogę zjeść. I odwrotnie też, jak coś jesteś do czegoś nieprzekonana, to jest się w stanie przekonać, jak coś ma odpowiednio wysoką cenę. Ale nigdy w życiu przez moment nie zachęcam cię do kochania pieniędzy, bo <laughs> kochajże siebie, kochaj ludzi potem. Nie pokochasz żadnego człowieka, jak nie kochasz siebie. Oczywiście, że wszystko jest w tobie. Oczywiście, że wszystko, co się dzieje, jest w tobie. Oczywiście. Ale zawsze pilnuj się z takim myśleniem, że skoro ten początek życia to nie jest twoje narodzenie, prawda, a śmierć nie będzie końcem, że to jest ciągłość, że to trwamy, to spróbuj się zjednoczyć, ale nie empatią, która blokuje cię wszystko na działanie. Spróbuj się zjednoczyć z naprawdę biednym człowiekiem i spróbuj poczuć to, co on teraz czuje, dlaczego on nigdy nie zrobi tych przepływów. Potrzebna jest świadomość, oczywiście. Potrzebna jest umiejętność, ale robią ludzie kasę, którzy nigdy nie byli w sklepie, nigdy nie siedzieli w drogim aucie i tak dalej. No to co? Co oni takiego zrobili? <laughs> Słuchaj, działali. Nie zablokowali się. Nie mówili kocham, ale nie mówili też nienawidzę. Do czego? Do narzędzia? Narzędzie. Można przy pomocy, nie, nawet lajka to możesz zostawić anonimowego, co ci zależy. Lajka zostawiam. Nawet się czasami wracam, że nie zostawiłam lajka, a przecież coś wyniosłam z tego. Jakieś zdanie. To jest wdzięczność. A jak nie wyniosłam nic, to zostawiam lajka na przyszłość, na początek, żeby ci się to wiodło. Robienie pieniędzy to nie jest produkt. Bieganie to nie jest produkt. Książka o bieganiu jest produktem, rozumiesz? Jest produktem. Możesz z tym zrobić, co chcesz. Książka o bieganiu jest produktem moim, ale nie bieganie. Bieganie już zależy od ciebie. Bieganie to jest twoje narzędzie, jest zawsze darmowe. Dlatego biedni są ci ludzie, którzy tak dużo zgromadzili wokół siebie i czują wielki niedosyt tego, że nie mogą sprzedawać jedzenia, owoców albo bananów. Muszą coś z tym innym jakieś zrobić, inne rzeczy. Da się, bo przecież jak jest dużo tych ludzi, to przynajmniej no ktoś będzie chciał się przez ciebie reklamować i tak dalej. Tak naprawdę droga do jest otwarta dla każdego, kto jest tego świadomy. No. Musisz być świadoma. Nie każdy to zrobi. Nie każdy chce wejść w tą orkę. Nie każdy, ale każdy podświadomie szuka Channelingu o pieniądzu i tak dalej. I oni cały czas mówią jedno i to samo, jedno i to samo, cały czas to samo. Rozumiesz? Cały czas to samo. Każdy guru różnymi słowami, cały czas to samo. Bądź tam, gdzie cię nie ma. Manifestacja to jest kwestia wibracji. Jak masz wibrację niewiary w siebie, to tu się zgina mandolina. Musisz być tam, gdzie idziesz. Ciągle, ciągle, ciągle ta zasada, która się w pale nie mieści, że skutek jest przed przyczyną. Rozumiesz? Jeden zrobi z tego już totalną aferę, koherencję serca, pokaże książki naukowe, robi wykłady. Drugi mówi, to ta kreatyna na tą łydę, albo tu. I obydwoje mają rację. Obydwoje znaleźli produkt i narzędzie. I mają narzędzie dla ludzi, prawda? Gdyby to był produkt kolagen, ale nie byłoby narzędzia w postaci tego, że masz otwór gębowy, że masz ucho, że możesz coś usłyszeć, zrozumieć, czym jest elastyna, czym jest witamina C dla kolagenu, MSM, czyli ta siareczka, prawda? I po prostu tego nie wiesz, to ten produkt dla ciebie nic nie znaczy, ale on ma potencjał olbrzymi. W narzędziach też jest olbrzymi potencjał. Orka, zapisz się, zapisz się do klubu Orki. Orka, oranie od rana, akcja, nie wyjdzie i jeszcze raz, i jeszcze raz. I się zapisywać, i mówić, i zapisywać sobie, co to ja dzisiaj miałam zrobić, co ja z tego zrobiłam. Tylko to jest jedyna metoda. Wprawdzie NASA zna sekret kodu twojej kasy, kasiory. I ja go podam, ten sekret, bo ja też już go poznałam, bo ja się, wiecie, channelingiem podpiłam podkosmitkowo. Ale słuchajcie, ale póki co dobrze będzie, jak się ten kod twojej kasy zaskoczy w działaniu. Naprawdę. To masz jak bank. To jest to, co zawsze cię zachęcam. Marka osobista. Wiesz, co to jest marka osobista? Ludzie myślą, że to już trzeba występować w telewizorze, w komputerze, wiadomo, w iPhone'ie Apple'a koniecznie. Marka osobista to jest to, co ty myślisz o sobie, co ty wierzysz, rozumiesz? I jeżeli ty działasz poprzez rozwijanie marki osobistej, to nie ma takiej sytuacji. Spadnie na ciebie sukces jak penis na mariolę. Rozumiesz? Po prostu. To jest pewnik. Nie ma takiej możliwości, że jak ty rozwijasz swoją markę osobistą, a co to znaczy rozwijam swoją markę osobistą?
To znaczy obserwuję siebie, akceptuję, dokładam lepszą, jakąś taką inną siebie, która widzisz, że na przykład jakieś działania, bo obserwujesz, nie prowadzą do niczego dobrego. Rozumiesz, gdzie się zaczyna twój strach, a gdzie się zaczyna wymówka. Rozumiesz, w którym momencie jesteś właścicielką tego, wiecie, ja i ono, o egunia. A w momencie, kiedy ty zapędzasz ego do roboty. Po prostu zapędzasz ego do roboty. To jest cały czas praca nad swoją marką osobistą. Praca, czy ty robisz co rano 4 szklanki. Marka osobista. Ta marka osobista powoduje, że ja robię ten rytuał. Bo ja jestem taką laską, która robi takie rzeczy. Trening. Codziennie jakiś trening. Ja nie mówię, że ty musisz zawsze biegać, albo że w ogóle musisz biegać. Ale absolutnie zero wymówek. I zawsze sobie mów, bez marki osobistej niczego się nie dorobię. Pomyśl, przychodzisz jako marka osobista do firmy i przychodzi inna osoba, która jest rozczłonkowana, przypadkowa, nie ma pojęcia, niezwarta, taka jedna wielka metafora. A ty przychodzisz i mówisz. I mówisz nie z tego, że się nauczyłaś pisać dobre CV, tylko po prostu mówisz z głowy, mówisz z siebie, mówisz ze swojej koherencji, serce i umysł. I mówisz jak człowiek, który jest marką osobistą. Jak myślisz, kto będzie zatrudniony? Nic. Rozumiesz? Mnie zatrudnili do firmy amerykańskiej, nie znałam języka angielskiego. Ale po prostu moja marka osobista ich przekonała. Bo ja wierzę, że jestem jednym z najbardziej wybitnych architektów wnętrz na świecie. Tak uważam, że się urodziłam do tego. I ty możesz powiedzieć, że to jest kija, prawda? Tak, ale ja w to wierzę, rozumiesz? A marka osobista to jest to, co w ty wierzysz i to, co ci pomaga. Jak uwierzę, że po prostu nie wytrzymam psychicznie wyjścia na scenę, jak uwierzyłam, to to mi psuje moją markę osobistą. I nad tym pracuję. Rozumiesz? Tylko marka osobista, nic więcej. Bo marka osobista składa się z zajebistego działania ciągle, nieustająco. A ty powiesz, i co, tak doskonalić się i co? A co my tu wszyscy robimy? A na czym polega ewolucja? Lenistwo? Widziałeś jakieś zwierzę, które się nie chce przygotować na zimę, bo mówi, pierdolę, dość zbierania tych orzechów. Rok w rok, nuda.
Ja coś, wiecie, jakie zwierzę to zrobi? Zwane człowiekiem. I wymyśli metodę na zbiór orzechów, przechowywanie i tak dalej. Żeby w zimie nie głodował. Żeby w zimie mógł sobie odpoczywać. Ale co innego jest praca i odpoczynek, regeneracja. Czyli rozwiązaniem NASA, kodem do twojej kasy. A ty powiesz, a jak marka osobista ma się i obok facio narcyz? Prawda jest taka, że narcyz nie zniesie nikogo z marką osobistą. On ma swoją markę osobistą. Więc ty, jak zbudujesz markę osobistą, to albo się zmieni, ale mówią, że się może nie zmienić, albo się zmyje. Ale twoja marka osobista wesprze cię w żalu. Wiecie, te czakry. A kysz, a kysz, dużo ziemniaków. Uziemić się, uziemić się, tam zostawić. Ale jakby tak wrócił, jakby tak spojrzał w oczka. Wiecie, budowanie marki osobistej to jest właściwie jedyne twoje zadanie. To jest jedyne twoje zadanie, które przyciąga wszystko, co możesz chcieć przyciągnąć. W tej grze liczy się tylko marka osobista. I nie ma od tego odwołania. I tylko marka osobista przyciąga. A ty możesz powiedzieć, no każdy ma jakąś tam markę osobistą. Nie, nie, nie. Marka osobista oznacza, że coś cię dla ciebie wyróżnia. Marka osobista nie trwa wiecznie. Marka osobista ewoluuje. Cały czas coś robisz. I teraz, robiąc różne biznesy, wchodząc w różne relacje, zatrudniając się gdzieś, robiąc przepływy, w momencie jak ci to nie wyjdzie, to przecież budowałaś markę osobistą. Ona ci zawsze zostanie. Jakość ciebie, rozumiesz? Dlatego sekret NASA polega na tym, jedz koperek, jedz pietruszkę, jedz cynamon, jedz imbir. Oczywiście this is bio ma się rozumieć. W nocy to wszystko jedz. W nocy posól i tak dalej. To są wszystko sekrety, które ci zdradzam. Tego nie jedz potem do soli. Jedz potas, nie sól. Jedz banany, jedz produkty wysokopotasowe. Chociaż najwięcej potasu jest w skórkach, dlatego ja zalecam kiszenie skórek. Ale one się tak nie zakiszą jak kapusta. Bardziej już się zakiszą, tak jak się kimchi kisi, czyli z takim preparatem do kiszenia. To ci się tak zakisi, albo po prostu no, zakisisz sobie na occie jabłkowym, octowo. To jest bardzo dużo kwasu hialuronowego, potasu właśnie w skórkach. Co ja tak dzisiaj z tym bananem, <laughs> bo mam na gębie banana.